Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Pytaliście, jakie nabłyszczacze stosuję do moich opon. Generalnie mam trzy produkty i zakup był czystym przypadkiem. Nie jest to też żadne lokowanie produktu. Akurat ten nabłyszczacz Sonaxa chyba dostałem w prezencie od kogoś. Natomiast kiedyś kupiłem sobie Sigmę i to są w żelu produkty. Konsystencja mniej więcej taka sama. Oraz raz kupiłem sobie z ciekawości Plaka, bo on jest w sprayu. No i powiem wam tak, nie widzę większej różnicy między tymi dwoma, choć prawdopodobnie Sonax chyba na dłużej wystarcza, to znaczy ten efekt. Natomiast robota jest taka sama tu i tu, czyli trzeba to po prostu wysmarować. I takie smarowanie tych felg trochę zajmuje wbrew pozorom, zwłaszcza, znaczy nie felg, tylko opon, zwłaszcza tych balonów w CRV-ce. I mnie to denerwuje. Ubieranie tych rękawiczek. To jest moja gąbeczka, bo nakładam to, czy rozsmarowywuję gąbeczką. I tak się czasami upieprzę cały, mimo że mam rękawiczki. Natomiast to jest fajne, tylko na długo nie wystarcza, nie wiem, 2-3 dni i tyle. A to nam nawet i z tydzień wystarczy, ten efekt. Natomiast to jest fajne, bo bez brudzenia się i bardzo szybko, bardzo szybko jesteśmy w stanie spryskać całą oponę. No oczywiście to należy potem i tak rozsmarować, ale powiem wam szczerze, że ja często tego nie robię. Spryskam sobie i tyle. Czyli nie wiem, 30 sekund i gotowe. Natomiast może wezmę jakąś gąbeczkę. Czyli jak najbardziej to można ładnie rozprowadzić i będzie jeszcze lepiej. No i efekt przynajmniej na obecną chwilę jest super. No natomiast te inne produkty, no to trzeba po prostu nałożyć na jakąś gąbeczkę. No, nawet mi się nie chce iść po rękawiczki. No i miejsce w miejsce, na przykład między jakąś tam czcionką. Zobaczcie, już nie wystarcza. Już trzeba miejsce w miejsce wycierać, wcierać i tak dalej. Ale efekt, fakt faktem, Jest chyba lepszy na tej zasadzie, że po prostu będą się błyszczeć dłużej. No to może zrobimy doświadczenie. Czyli tamta z przodu wysmarowana plakiem. Ta z tyłu będzie wysmarowana Sigmą. Ok. A tą zrobimy Sonaxem. No, samo rozprowadzanie niczym się nie różni od tamtego żelu. W sumie to doświadczenie długo nie będzie trwało, no bo za 2 dni jestem umówiony na wymianę tych opon na zimówki. To w sumie to doświadczenie powinienem robić na Hondzie. No bo tutaj już założyłem zimówki. No dobra, to może jeszcze tu zrobimy. Czyli tylna lewa będzie wypsikana plakiem. Zobaczcie, że on nie chce wchodzić, dlatego że ta opona była wysmarowana właśnie innym nabłyszczaczem i ona jest po prostu tłusta. Gdyby nie była tłusta, to by to ładnie wsiąkło od razu. No to spróbujemy to rozmazać. No nie ma ładnego efektu. Ta opona była sucha i elegancko weszło. Czyli już jest jakiś minus, że to działa tylko na totalnie suchą, nie nabłyszczoną wcześniej oponę. O, rozsmarowałem, ale to dalej nie chce wchodzić. No to tu zastosujemy Sigmę K2.
Ok. No i prawy przód zrobimy Sonaxem. On jest chyba gęściejszy jednak od tego K2. No dobrze, moi drodzy, to może będziemy obserwować przez kilka dni, żeby nie było, że jakaś ściema. Dzisiaj jest 31 października. Przepiękna pogoda, u was pewnie też. Ja jestem w krótkim podkoszulku, w krótkim rękawku. 18 stopni, a i tak się wydaje, że jest cieplej. Także popatrzymy, który nabłyszczacz się bardziej sprawdzi. Tutaj, no nie wiem, minęły może jakieś 10 minut. I tutaj ta opona spryskana tym plakiem dalej jeszcze nie, plak nie wsiąknął. Tutaj był K2. No i tutaj Sonax. No nie wiem, czy widzicie, też w pewnych miejscach on nie wszedł w oponę, mimo że kilka razy przejechałem w każdym miejscu. Czyli w sumie taki sam efekt chyba jak tu na K2. Tu jeszcze jedna opona została w Maździe. No i znowu plak.
No minus tu jest na pewno też taki, że jak używamy spraya, no to wiadomo, że trochę leci też na felgę. Pytanie, czy kurz się do tego nie będzie jakoś i brud przylepiał mocniej. No dobrze, moi drodzy, minęło kilka dni. 6.11, więc popatrzmy, jak wygląda nabłyszczenie opony. Czyli tutaj plak, tu zniknął całkiem, a tutaj nawet siedzi. I to dalej tłuste. Znaczy tłuste takie niewsiąknięte, mam wrażenie. Nie sądzę, że to jest deszcz. No chyba, że deszcz. Ale to nie wygląda na deszcz. To tak jak wygląda, jakby dalej popryskane tym plakiem. Tu na przykład ta część całkiem fajnie wygląda, wciąż nabłyszczona. K2. No generalnie to dość ładnie wygląda taka czarna guma. Co prawda się nie błyszczy, ale tu widać, jakby wyglądała, gdyby nie była pokryta. I tak się zastanawiam, czemu tu akurat tak wyszło. Może ominąłem? Nie pamiętam. Czyli ogólnie ładnie to wygląda. Nie błyszczy się, ale wyraźnie czarna guma. I Sonax. No z tej strony akurat trochę się opona obrudziła, bo wjechałem w błoto. Tutaj ładnie wciąż natłuszczone i dalej się błyszczy. Mam wrażenie. No a tu akurat już było błoto, to się nie liczy. Ale tu, gdzie błoto nie dosięgnęło, mam wrażenie, że jest całkiem ok. Tu akurat może się nie błyszczy. Tu jest tak samo jak przy K2. Czarne, ale nie błyszczące. Natomiast tu u góry ewidentnie błyszczące.
No dobrze, moi drodzy, no to napiszcie, jak wy to widzicie. Generalnie chyba całkiem porównywalnie to wyszło. Znaczy Plak chyba najsłabiej. Tylne prawe koło w sumie też przejechałem Sonaxem, to wam pokażę. I ono w sumie wypada najlepiej. Najbardziej się błyszczy. Więc być może rzeczywiście Sonax wypada najlepiej. Potem chyba K2. No i na końcu Plak. No ale to nie dziwne, bo tak jak mówiłem, to tylko spray. Dzięki, trzymajcie się.